Pamiętam, że mój mąż miał kiedyś problem z chłopakiem, z którym spotykała się nasza córka i któregoś dnia nie wytrzymałam i powiedziałam: czy nie rozumiesz, że to ty określiłeś wzór mężczyzny, którym ona będzie się interesować? Że już zawsze będzie szukać mężczyzn, chłopaków na twoje podobieństwo albo przeciwieństwo, w każdym razie to ty będziesz jej głównym punktem odniesienia? Tak więc lepiej szybko się ogarnij i zmień swoje zachowanie. Oczywiście pominęłam fakt, że ja jako matka również mam olbrzymi wpływ na jej życie uczuciowe i miłosne, bo prezentuję określony typ osobowości, kobiecości i sposób funkcjonowania w związkach. Jednak dziś chciałabym przede wszystkim skupić się na ojcach. Po co nam ojciec? Jak wpływa na córkę, a jak na syna? Ojciec określa wzór męskości i matrycę zachowań tego, jaki jest mężczyzna. Czy jest apodyktycznym szefem, wycofanym podwładnym, kamerdynerem matki komplementującym ją na każdym kroku, a może pełnoprawnym partnerem, czułym i troskliwym, kochającym mężem i ojcem, a może hologramem, nieobecnym fizycznie i emocjonalnie, ale mimo to wyświetlającym się w głowie dziecka, bo nawet jeżeli ojca nie ma, to ma wpływ na dziecko również poprzez swoją nieobecność, poprzez to, że dziecko czuje tę pustkę. To od ojca córka i syn uczą się, jaki jest mężczyzna i jaki ma stosunek do kobiet, jak buduje z nimi relacje, jak je postrzega. Ojciec, który szanuje matkę, uczy syna szacunku do kobiet, a córkę utwierdza w przekonaniu, że należy jej się ze strony mężczyzn szacunek, że jest to absolutna norma. Weźmy sytuację, w której mąż nie szczędzi przy stole żonie złośliwości, mówiąc na przykład:
A może już wystarczy tych słodyczy i ciasteczek, bacząc na obwód swoich bioder? Lepiej byś zebrała wszystkie naczynia i je umyła i do zmywarki włożyła.
Córka, której ojciec deprecjonował kobiety, będzie w stanie związać się z takim mężczyzną, bo sytuacja, mimo że trudna, smutna, przerażająca, jest dla niej znana. Chłopak, który obserwował w dzieciństwie dewaluowanie, obrażanie kobiet, może to robić również w stosunku do swoich wybranek, bo taki dostał wzór męskości. Kobieta, która dorastała w domu, w którym szanowało się kobiety, gdy spotka mężczyznę mizogina, szowinistę, od razu zapali jej się czerwona lampka i powie stop i prawdopodobnie już nie umówi się na kolejną randkę. To, w jaki sposób mąż będzie traktował żonę, jest bardzo jasnym sygnałem dla dzieci, jak mogą być traktowane albo jak mogą traktować swoich partnerów lub partnerki. Ojciec angażujący się w obowiązki domowe pokazuje swoim dzieciom, że to jest normą i raczej nie będzie problemów z synem. Nie trzeba będzie go zachęcać do tego, żeby partycypował w życiu kulinarno-porządkowym gospodarstwa.
A córka pochodząca z takiego domu też będzie tego wymagać i raczej nie zwiąże się z takim patentowanym leniem, który całe dnie spędza na kanapie i nie tknie palcem i oczekuje od kobiety podawania mu
piwo, obiadu, gdzie to piwo? A w ogóle gdzie są te skarpetki? W ogóle nie pierzesz ostatnio, no. A w ogóle co to za obiad? Znowu zupa, obiad, zupa na obiad, dupa, obiad bez zupy do dupy, kobieto.
I to, że niektórzy są w stanie żyć w takich związkach, wynika z tego, że takie wzory dostawali w domu. Obserwując relacje ojca i matki, tworzymy wizję tego, jak wygląda związek mężczyzny i kobiety. I zwykle, choć nie zawsze, jest tak, że wybierając w przyszłości mężczyznę lub kobietę, z którą będziemy żyli, odtwarzamy to, co znamy. Bo znamy tylko to, nie znamy niczego innego. I mimo że na przykład denerwuje nas porywczość naszego ojca, czy apodyktyczność, to trudno jest nam zainteresować się mężczyzną, który będzie bardzo łagodny i uległy. Oczywiście to nie jest normą, bo jeżeli jesteśmy tego świadomi, to możemy wyjść z tego skryptu, wyjść z tego wzoru, napisać sobie własną narrację, ale najpierw trzeba być tego świadomym. Trzeba powiedzieć sobie stop, ja tak nie będę żyć. Ja sobie na to nie pozwolę. Ja napiszę sobie swoją historię na nowo, a nie będę ciągnąć ją od pokoleń. Ważne jest też to, że relacja z ojcem buduje nasze poczucie własnej wartości, pewności siebie. Brak zainteresowania dzieckiem ze strony ojca może skutkować tym, że będzie szukało w dorosłości czasem wręcz panicznie uwagi i zainteresowania ze strony mężczyzn. Kobieta będzie biegła na randkę i rzucała wszystko tylko dlatego, że jakiś mężczyzna zwrócił na nią uwagę. Mężczyzna będzie rzucał wszystko i zostawał po nocy do pracy, prezentował projekt tylko dlatego, że szef wyraził o nim pochlebne zdanie. To jest takie paniczne szukanie zainteresowania ze strony mężczyzn. Takie pławienie się w tym, że on nas pochwalił, zauważył, docenił. Bo mamy ogromny deficyt tego i musimy jakoś to sobie wypełnić. Z drugiej strony ojcowie i córki mające serdeczną, ciepłą, dobrą relację z ojcem mają lepszy fundament do budowania poczucia własnej wartości. Oczywiście to wszystko dotyczy również relacji z matką. Można by rzec, że relacja dziecka z ojcem to dwa boki trójkąta, podczas gdy trzeci bok to matka. I matka też odgrywa rolę w budowaniu obrazu kobiecości, męskości dziecka, w sposób, w jaki reaguje, nie reaguje, na co się godzi. Jednak mówię dziś głównie o ojcach, nie tylko dlatego, że mamy Dzień Ojca. Z matką jest zwykle łatwiej nawiązać bliskość choćby cielesną, ze względu na to, że najpierw jesteśmy z nią w ciąży, potem jesteśmy niemowlęciem, często karmionym piersią. Owszem, to się bardzo zmienia współcześnie. Coraz więcej osób angażuje się w wychowanie dzieci i to jest wspaniałe. Zresztą zauważyłam, że można mówić o takim trendzie, że bycie ojcem jest cool i ojcowie tak eksponują to, jak lubią to ojcostwo, natomiast matki idą w stronę takiego odczarowywania macierzyństwa i coraz częściej mówią, jak to jest trudno być matką, natomiast mężczyźni, ojcowie czarują. Ciekawe, jak to będzie, jak będą właśnie pokolenia mojego syna, który ma teraz 3 lata, jak za 20 lat będą to oceniać. Ja jednak odnoszę się do tych starszych pokoleń, gdzie często mieliśmy ten deficyt ojca i pozwolę sobie przeczytać fragment listu, który wysłała mi moja czytelniczka, gdy szykowałam kilka lat temu tekst na blog o ojcostwie. W tej relacji najbardziej brakuje mi bliskości. Tato dał mi pieniądze na edukację, co bardzo pomogło i wyzwoliło na wielu poziomach, ale nie było go. Było i jest dyplomatycznie. Wszelkie próby walki o naszą relację kończą się klęską, bo tak po ludzku brakuje ciepła i zaangażowania emocjonalnego. Patrzę na jego życie i widzę ten sam skrypt, nieobecny tato. Książka Bradshawa też pozwoliła zobaczyć w moim tacie małe dziecko, które też miało tylko hologram ojca. Empatycznie już podchodzę do tego, kim jest, bo rozumiem, co go stworzyło. Wszyscy z nas to pokaleczone dzieci. Warto się tego oduczyć i odprogramować. Mój tato niestety swoje rany maskuje, a relacje nie mogą wejść na wyższy poziom. A szkoda, bo mam wrażenie, że czas nam w tym ucieka, a pozostają w naszej relacji mili sekundy przebłysku ciepła. Wiecie co, wzruszam się teraz, bo tak sobie myślę, że jeżeli mój tato będzie oglądał ten film, to może zacząć mieć jakieś wyrzuty sumienia, a to nie o to chodzi, bo ja też wiem, że każdy z tych naszych ojców nie miał też normalnego wzoru ojcostwa. Tato, żeby nie było wątpliwości, ja nie mam do ciebie żadnego żalu, byłeś najlepszym ojcem, jakim mogłeś być. I myślę, że właśnie to, co my jako dzieci możemy zrobić, to nie fiksować się na żalu do ojców, tego, czego nam nie dali albo co nam dali, tylko bardziej możemy się postarać rozpoznać, jaki mamy zapisany ślad naszej relacji z ojcem, która określa to, jak na przykład postrzegamy siebie w związku, jaką jesteśmy kobietą, czy jakim jesteśmy mężczyzną, jakim jesteśmy mężem, partnerem, żoną, partnerką.
Jak budujemy relacje z innymi mężczyznami i kobietami i czy to nam przeszkadza, czy to nam pomaga. I pamiętajcie, że jeżeli nam to przeszkadza, to zawsze możemy to przepracować na psychoterapii. A bardzo możliwe, że też nam pomaga. Zrozumiemy, że wcale nie było tak źle, że bardzo dużo tego, co dostaliśmy, było pomocne. Jeżeli jesteście, drodzy mężczyźni, ojcami albo będziecie nimi, to postarajcie się władować w tę relację chociaż trochę. Czasami wystarczy tylko 15 minut dziennie, ale takiej szczerej obecności, w której nie zerkacie na telefon, telewizor, mecz, gazetę, tylko po prostu jesteście z dzieckiem. Nie bójcie się mówić, że go kochacie. Pytajcie, czy czegoś od was oczekuje i akceptujcie go takim, jakim jest. Piszcie, komentujcie, oczywiście też subskrybujcie. Nie żałujcie łapek w górę i do zobaczenia wkrótce. Pa!